Siema, tu Mike. Witam was Farming Simulator dwadzieścia pięć na pierwszej serii, którą mieliśmy. Mam już nowy pececik. Wam powiem, że jest wydajny. A M D Ryzen. A M D jest karta, a procesor jest Ryzen, nie? dziewięć, dwanaście rdzeniowy. Patrzę, co tu trzeba w odcinku zrobić, ale mi się wydaje, że tu trzeba będzie mm, zebrane zrobić kultywatorowanie. Więc siadamy do ciągnika i jedziemy na pole. Gram na ultra, na rozdzielczości dwa K, jak pan. Dopiero sobie dzisiaj TikTok Studio ogarnąłem. Wam powiem, ale jedenasteczkę mam Windowsa, wam powiem, że problem jest, bo nie czyta mi skanera do dokumentów. Dokumentów, dobra, ogień. Patrzymy, który tu ciągnik zaprzęc. Dobra, sobie marchewkę kopię. A my musimy sobie zrobić jakąś pole w robocie, nie? Jak widzicie, mąka tu się robi. Dobra inwestycja była wiatraczek. Na koncie mamy pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczymy, jak tam nasza budowa się rozwija, nie? I urwane drzwi, gościu. Wiecie co, ja to muszę ręcznie wyciągnąć, bo widzę, opór mi to stawia. Nie, w ogóle chyba nie wyjadę. Wiesz, amatorka całe życie, gościu. O, jak ja takie małe... Przez takie małe drzwi chcę wyjechać, no to się dziwicie, ludzie, bo ja nie. No i obale, obaleło się. Obaleło się.
Teraz wam magię pokażę. Magic. Technology. O, może nie aż technology. Kurwa, czy ja całe życie muszę w tym farmingu robić amatorkę. Chciałem Need for Speeda nagrać, nie? Ale wam powiem, strasznie coś dźwięk na Need for Speedzie ścina i nie wiem czemu. Ale będę miał więcej czasu, to sobie jeszcze popróbuję, nie? Wczoraj sobie grałem w Indianę na Ultra Plus z ray tracingiem pięćdziesiąt klateczek, bez ray tracingu osiemdziesiąt. Wieśka też na Ultra Plus z ray tracingiem osiemdziesiąt. Eee, z ray tracingiem pięćdziesiąt, a bez ray tracingu osiemdziesiąt. No kurde, muszę sobie Wieśka przejść. Widzę, że to jest gra bardzo interesująca, nie? Nagrywam dla was ten odcineczek. Tak praktycznie to nie ma co robić w tym polu, nie? To tylko zostały takie prace pożniwne, nie? Czekajcie, bo ja kurde nie widzę. Padzik od Xboxa. Najwygodniej się gra. Nie pamiętam, jak się kamerę regulowało. Dobra, roleczką jedziemy. Jak pan. Jeszcze muszę sobie ogarnąć program A M D do nagrywania. Dobra, niech se robi. Dobra, na klawiaturze. Bo ja muszę drugiego pracownika kontrolować.
Mówiłem, że coś go zatrzymało. Chcę zrobić wam recenzję mojego peceta, nie? Wczoraj z Morele przyszedł, ale nie jestem zadowolony. Był przesunięty śledź na zaślepkach U S B, nie? I musieliśmy z kolegą z pracy kombinować. I tę zaślepkę przesunąć z tyłu na obudowie. Nie wiem, co oni odjebali, ale szczerze mówiąc, nie wiem, czy bym dał drugi raz za montaż komputera z zgranym Windowsa dwieście trzydzieści złotych. Masakra, nie? Ale robota idzie. Idzie robota, nie? No, ludzie się śmiali, że dwanaście rdzeni do farminga, ale wczoraj włączyłem grę na rozdzielczość cztery K. To kurde trzydzieści klatek miałem, a teraz ro-, nagrywam w dwa K, nie? Oby dobre nagranie było, wam powiem. Oby! I zaraz renderuję. Mam wolne, to zaraz wychodzę z domu, nie? Nie będę cały dzień jak siedział przed komputerem, nie? Jeszcze muszę tacie stary komputer zanieść, uaktualnić mu tego Windowsa. Ten klucz wbić, bo niedawno tam stawiałem system świeżutki, nie? Niech się chłopina przyzwyczaja do dziesiątki, jak on miał tam kiedyś X, na X P ku siedział ostatni raz, no to, to tak się pozmienia, tak samo jak jedenastka się różni od dziesiątki, nie? Wczoraj, żeby ogarnąć głosowe granie, ale musiałem się namęczyć. O, ale wam powiem, petarda, petarda. Monitor też mam teraz sto osiemdziesiąt herców odświeżania. dwadzieścia siedem cali, jakiś Philipsik, jedna milisekunda, jak pan.
Zobaczymy. A, patrz. Ale dobrze, że już pracownik potrafi kopać, nie? No Z to w... O jest, Boże święty. Mm, kup tą skrzynkę. I chyba sobie poradzisz, dziadzie, co? Bo ja mam inną robotę w polu. No, robota nie zając, nie ucieknie. Jeszcze muszę ogarnąć, jak robić zrzuty ekranów, nie? O, o, o. To chyba nie ten guzik. Ale nie wiem, czy Nvidia nie ma coś takiego, albo O B S, żeby zdjęcia po prostu robić, nie? Muszę zaraz skonfigurować sobie. Majóweczka z B M W. Będzie film na kanale na pewno już. Kurde, ten mikrofon mnie wnerwia. Szkoda, że ten mikrofon nie jest doczepiany. Muszę jakieś inne słuchawki sparować z komputerem. Muszę kabel H D M I kupić, ale z końcówką kątową. Końcówka jest za duża. Jak ruszam monitorem, to potrafi się monitor rozłączyć, nie? Ten drugi monitor, bo mam dwa. dwadzieścia siedem i dwadzieścia.
I nie wiem, co będę sadził. Czy może w kukurydzę pójdę? Ale na razie hajsu nie ma. Musimy trochę zarobić hajsu, żeby siewnik kupić, sadzarkę do kukurydzy i przystawkę do kukurydzy. Mam nadzieję, że coś na marchwi zarobimy, nie? Bo jak nie, to... To zrezygnuję z marchwi tu i, z... i nie będę w ogóle marchwi iść siał na tej drugiej serii, nie? Ciekawe, jak się będzie film renderował, nie? Czekaj, muszę coś zrobić, ale to nie wiem, czy będzie, będzie widać, czy nie. To co ja odpitolę. Czekaj, jak to z zrobił Bartłomiej? Nie, nie ogarnę tego. Gościu, nie ogarniesz, to jest Farming Simulator dwadzieścia pięć. Chcę zobaczyć wydajność pececika. Mhm. Widać? Nie widać, dobra. Zrobimy sobie nakładkę systemową. Jestem ciekawy, jak to u mnie działa. O. Dobra, tylko ja widzę. To idealnie, idealnie. O, czterdzieści, sześćdziesiąt F P S-ów, o Jezu. piętnaście giga ramu, nie? O Jezu. Karta sześćdziesiąt stopni, nie? Dobra. Gościu. Oj, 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 oj. Tylko jeszcze muszę dojść, jak zmieniać światełko w karcie graficznej. Żeby się na inny kolor paliło, nie?
Nie wiem, czy to sterownik jest Nvidia, czy trzeba sterownik do zainstalować GeForce'a, karty, nie? Ale zaraz się dowiem. Wszystko się popróbuje, gościu. Gościu marmoladowy. Ciepełko. Ładnie na dworzu jest. Pogoda dopisuje. Teraz muszę zobaczyć, jak tam ta niemota sobie radzi. Ominąłem, zaraz trzeba poprawić to. Johander Premium. Wam powiem. Nowa jakość na kanale. Nowa jakość. Jeszcze muszę tą kamerkę wymienić. Pisowską. Bo mamy jeszcze kreatywę kamerę. H D siedemset dwadzieścia model. To już trochę słabo jest jakoś, jak chodzi o przechwytywanie twarzy, nie? Robota czeka. Nie mam miękkiej gry. Ten se kopie ją. No trochę tych skrzynek będzie z marchewką, nie? Ale cóż, nie będziemy trzeciego odcinka kopali marchewki, nie? Bo to nie ma naprawdę już sensu. Lepiej coś w polu porobić, nie? Prace pożniwne same się nie zrobią, nie? Czekaj, muszę telefon łączyć z prądem.
siedem procent zużycia procesora. Ty chyba żartujesz. A w poprzednim pececie to miałem prawie sto procent, nie? W nagraniu i przechwytywaniu O B S-em obrazu. Szalalala in the morning. Jeszcze jakieś zakupy. Jutro niedziela. To trzynastego wolno jak pan. To chyba skończymy pole na odcinku, co? Widzowie. Tak mi się wydaje. Jeszcze zaraz zajrzymy na moją budowę, nie? A fajne te budowy są z tych. Trzeba dostarczyć cementu, cegieł, desek i ci powiem, że ładne te budynki powstawają. Ostatnio tartak sprzedałem, bo już też nie potrzebuję. Chociaż na wiórach jest duży hajs, ale już bym wziął tartak gdzieś. No podnieś się, no. Naklikałem na tym padzie, nie wiadomo co.
Dobra, film zaraz leci w render. Widzowie, bo jestem ciekawy, jak to to w ogóle renderuje, nie? Czy premium jakość, czy niedobra jakość? Jeszcze muszę wziąć plecak. Coś dla siostry, coś dla ojca tam wziąć. Słuchaweczki sprawdzić nowe od Redmi Buds sześć. Bo poprzednie zgubiłem. O, takie roztrzepanie wam powiem. Zrobione pole. No. Premium. Dobrze, no premium. Jeszcze muszę za-, to zobaczyć na sterownik, może będzie karta świeciła. Mam napis Radeon i, i on mryga. Bym chciał, żeby to w jednym kolorze się paliło, nie? No, ale podejrzewam, że trzeba ściągnąć e, od karty, od gigabajta sterownik. Zobaczymy, jak tam nasza budowa. To na razie zostawiam, bo jeszcze potrzebuję tego ciągniczka. O, bogacz jebany, nie? A nie, nie sprzedałem tartaku. Przepraszam. A, coś ze sklepem znowu się wykrzaczyło. Nie, a, pewnie nie ta pora, bo tam jest jakaś pora, kiedy sklep jest zamknięty, nie? Dobra. Ale sprzedałem poza odcinkiem, patrz, już ma pełno. Dobra, a zobaczymy, ile taka skrzynka marchewki kosztuje, nie? Z ciekawości. The Wood. Czy to się opłaca, czy to się nie opłaca, bo ja nie wiem. Czy dalej iść w to później, czy nie iść dalej w to, ale zaraz się dowiemy. Dowiemy się. Tysiąc za skrzynkę, dobra, opłaca się. Trzymajcie się, subujcie, komentujcie. Nara!